Cześć moi drodzy, witajcie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Moi drodzy, schowałam się tutaj w sypialni, bo jak widzieliście, spróbowałam, próbowałam w spokoju się wyszykować, ale jak suszyłam włosy, to oczywiście Józio mi przylazł. Tak to jest, jak się, wiecie, żyje z jedną łazienką, więc zaczęłam sobie robić tam makijaż w łazience, ale ten zaczął mi po prostu sprayować. Stwierdziłam, nie, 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 wyłażę. Więc skończymy sobie już makijaż tutaj. Słuchajcie, moi drodzy, trochę nas tu nie było. Część z Was nawet zauważyła, no nie było to jakoś może bardzo długo, ale powiem Wam, że nas kilka dni w ogóle trochę wycięło z życia, troszkę chorowaliśmy. Czy to nawet nie była choroba, wiecie co? Ja miałam jakąś taką jelitówkę, jednodniówkę, nie wiem jak mam to nazwać, ale naprawdę tak to wyglądało. Czułam się naprawdę bardzo źle, bardzo mnie jakby zmogło, ale w sumie po tam jednym dniu, no tak po półtora mi przeszło. Słuchajcie, od jakiegoś tygodnia mój Józio czuje się po prostu zmęczony i nic go tak jakby nie tak rozwala do końca, ale na przykład wiecie, śpi sobie osiem czy dziewięć godzin, bo po prostu go ścina, po czym wstaje i jest przepotwornie zmęczony. Um, więc no, myślę, że coś jest w powietrzu, wiecie jak to jest na jesień, to tak zazwyczaj właśnie jest, że te wirusy sobie fruwają i my je wszyscy bierzemy. Poza tym mój mąż ma taką tendencję do chodzenia bez szalika, ja już nawet z tym nie walczę, słuchajcie, bo dorosły jest. Ile można powtarzać to samo, wiecie, no dorosły facet. Więc ja już nie ingeruję. Natomiast wiecie, jak on wychodzi rano do pracy, nie wiem, przed ósmą rano, no to naprawdę jest bardzo zimno. Czasami jest, wiecie, trzy cztery stopnie, a on bez tego szalika, no to ma za swoje. No, a słuchajcie, w zeszły weekend też byliśmy w Lublinie i ja nawet wzięłam kamerę, żeby wam coś ponagrywać, ale powiem wam, że byliśmy na imieninach mojego dziadka i na urodzinach mojej babci, bo oni mają, tam jest chyba, nie wiem, ze trzy dni różnicy między ich, babcia ma imieniny siedemnastego, a dziadek ma urodziny, a dziadek ma imieniny, słuchajcie, piętnastego? Chyba piętnastego, nie pamiętam. Wstyd trochę. No ale coś, coś w tych okolicach. Generalnie mało, ja ze dwa dni różnicy, ze trzy jest e, między tymi. A to wiecie, jak osoby po osiemdziesiątce, oczywiście imieniny są niesamowicie ważne, więc pojechaliśmy właśnie do dziadków. W ogóle wstawię wam zdjęcie Bo moi dziadkowie są tacy po prostu słodcy, dostali tort i tak się cieszyli, nawet dali sobie, słuchajcie, buzi. No naprawdę są uroczy. Um, więc nawet miałam plan, słuchajcie, nagrywać, ale powiem wam, że my naprawdę nic nie robiliśmy. Po prostu pojechaliśmy rano do dziadków, znaczy rano jakoś tam po południu, do tych dziadków, byliśmy tam do, do wieczora tak naprawdę. E, wiecie, tam u dziadków za bardzo nie, jakby nigdy wam nie nagrywam, no bo wiecie jak to jest, no, rodzinne żarty, dużo ludzi, nas tam było, wiecie, chyba z siedemnaście osób. Um, więc wszystko takie bardzo sytuacyjne, w związku z czym no nawet nie było kiedy, a później kolejnego dnia rano już tak naprawdę wracaliśmy. E, więc tak jak mówię, taki bardzo szybki wypad. E, no, także jesteśmy, to nie jest tak, że wiecie, coś tam się stało, po prostu no czasami obowiązki i jakby różne zdrowotne rzeczy nas e, też dotykają. E, słuchajcie, słuchajcie, szykujemy się, ponieważ w ogóle mamy dzisiaj super wydarzenie, bo wieczorem idziemy na halloweenową imprezę. E, jest to impreza przebierana. Um, ja mam jakiś pomysł na swój kostium, natomiast e, chciałabym pojechać do sklepu, w którym może znajdę po prostu gotowy kostium i nie będę musiała kompletować tego, co wymyśliłam sobie w mojej głowie. E, mój Józio raczej się nie będzie przebierał, powiem wam, że cieszę się, że idzie ze mną na tą imprezę oczywiście, natomiast e, no nie zawsze jest w dobrym nastroju, wiecie, jakby proces, e, proces żałoby jest indywidualny dla każdego i też objawia się inaczej. Natomiast ostatnio widzę, że Józio po prostu ma jakiś tam taki gorszy czas, um, więc też nie chciałam go zmuszać, powiedział, że absolutnie nie się przebierał, że w ogóle nie czuję na to ochoty. Natomiast czuję ochotę, żeby pójść na imprezę, znaczy wiecie, żeby posiedzieć z tymi naszymi znajomymi, więc bardzo się cieszę, że będzie chciał wyjść. No bo wiecie, takie siedzenie w domu też nie pomaga. Um, także, y, także idziemy. W pierwszym kroku pojedziemy, słuchajcie, do Sadyby, do galerii handlowej. Tam jest właśnie ten half price, który myślę, że jest szansa, że znajdę gotowy strój. No i jak wam też wcześniej opowiadałam, half price jest ulubionym sklepem mojego męża, więc jestem pewna, że tam będzie po prostu utonie w kupowaniu różnych rzeczy. Jestem po prostu pewna. Teraz mi nawet sam powiedział, ja nic nie potrzebuję, po co mam jechać do tego half price'a? Zobaczycie, wyjdziemy z siatą rzeczy i wszystkie będą dla niego, jestem pewna. Um, więc, więc to robimy w pierwszej kolejności. Musimy jeszcze tam kupić jakieś takie drobiazgi, typu coś tam z Rossmanna. O, Józefek, co ja chciałam z Rossmanna dzisiaj? A, już pamiętam. Eee, no, więc na pewno będziemy musieli zajść do Rossmanna, słuchajcie. Dobra, sekunda ciszy na brwi, bo to jest zawsze trudny proces. Chyba się, słuchajcie, udało. Także mamy to. Pytała was, y, któraś z was właśnie o tą kredkę. To wam jeszcze raz pokażę. To jest y, Anastazja Kolor granit. E, natomiast jak mam być szczera, to to nie jest tak, że jakoś ją tam super polecam, bo powiem wam, że jakby jestem, jest jej jeszcze trochę, więc na pewno ją zużyję do końca, bo kupiłam ją jakiś czas temu. Natomiast raczej nie kupię jej ponownie. Mam inną kredkę, której kiedyś używałam i mi się lepiej sprawdziła. Też na pewno Wam nie polecam tego za bardzo. To jest taki żel do brwi z Huda Beauty. Jego trzeba po prostu mega tutaj wyczyścić, żeby w ogóle coś nałożyć, bo inaczej robi nam takie okropne plamy na tych brwiach. Miałam kiedyś żel z Benefitu i był o wiele lepszy. Um, także wiecie, używam teraz tylko, no to nie jest zły kosmetyk, to nie mówię, że jakby fatalny, fatalny nie kupujcie na pewno nigdy. Natomiast no on też nie jest tani, więc czy jest sens wydawać tyle pieniędzy na kosmetyk, który jest taki o? Pewnie nie. Dobra, słuchajcie, jestem już gotowa, została mi tylko pomadka, natomiast pomadki trzymam w torebce, bo nie mam nawet kiedy ich odłożyć. Zabieram moją kosmetyczkę, która mi się już sprawdziła. I słuchajcie, wyjeżdżamy, wyjedziecie z nami, więc zapraszam Was na ten dzień. I jeszcze Wam w ogóle nie powiedziałam, że wymarzyło mi się, żeby dzisiaj na imprezie halloweenowej być Britney Spears. Co mąż o tym myśli?
Amazing.
Pokażę Wam zdjęcie, czym się inspiruję. I generalnie mam białą koszulę, znaczy pożyczę białą koszulę od Józia. Brakuje mi szarego, rozpinanego swetra, takich tych pończocho rajstop, takich grubaśnych. No i spódniczki nie mam takiej, wiecie, rozkleszowanej czarnej, więc tego właśnie dzisiaj szukamy. Generalnie chciałam te rzeczy kupić w, w second handzie, żeby, wiecie, no nie wydawać pieniędzy na jednorazowy zakup, natomiast po prostu w tym tygodniu w ogóle nie miałam czasu nawet kiedy się tym zająć, a, a impreza jest już dzisiaj, więc nie zdążę pojechać do second handu, kupić, uprać, wysuszyć i założyć. W związku z czym jedziemy właśnie do tego half price'u, już jesteśmy w sumie pod, pod galerią, także trzymajcie kciuki, żebym coś znalazła, albo lepszą opcją jest to, żebym po prostu znalazła jakiś po prostu gotowy kostium w, za małe pieniądze, bo za miliony monet to ja nic nie kupuję. E, no, także trzymajcie, trzymajcie kciuki. Moi drodzy, sukces. Kupiłam wszystko, czego potrzebowałam. Kupiłam sobie czarną spódnicę, szary sweter, więc idę dzisiaj jako Britney Spears, także bardzo się cieszę. E, nawet szybko nam poszło i powiem Wam, że jestem w ogóle zaskoczona. No nie, bo jest bardzo ładna pogoda. Jest bardzo, zobaczcie, już jest nawet bez kurtki. E, więc sobie właśnie pomyśleliśmy, że chyba pojedziemy sobie na jakiś spacer. E, wybieramy chyba Łazienki, nie? Do... Tak. Także jedziemy do Łazienek na spacer. Mamy jeszcze chwilkę czasu przed imprezką, także zabieramy Was z nami do parku.
Słuchajcie, przyjechaliśmy tutaj pod Park Łazienki od strony Mokotowa i w ogóle nigdzie nie mogliśmy znaleźć e, miejsca, nie wiem, albo tam jest dużo ludzi, albo po prostu wszyscy siedzą w domach. I słuchajcie, znaleźliśmy takie malusieńkie miejsce i pokażę wam, co zrobił mój mąż mistrz, bo po prostu zaparkował, no genialnie. Zobaczcie, to jest miejsce z tyłu, ile zostało. Przypomnę wam tylko, że mamy samochód kombi i naprawdę fatalnie się nim parkuje. I zobaczcie z przodu. E, ty to tutaj to ja nawet przejdę. Hu, hu, hu. Brawo, gratulacje, piąteczka. Piąteczka. O, idziemy do parku. Dotarliśmy, idziemy w poszukiwaniu wiewiórek, co? <laughs> Nie wiem.
It's really nice, this uh, color of leaves.
No, jesień jest przepiękna, zgadzam się, ale słuchajcie, co ja lubię w parku Łazienki najbardziej, to są te wiewiórki, które przybiegają, bo myślą, że macie orzeszki. Nie wiem, czy jest jeszcze sezon na pawie, czy one się nie pochowały gdzieś, nie mam zielonego pojęcia, bo tutaj też tak wolno chodzą pawie. I kilka razy nawet widziałam, jak ten paw otworzył swój ogon, co jest niestety bardzo rzadkie, ale czasem się zdarza. Także zobaczymy. Jestem tylko... Jestem tylko dziewczyną, chcę zdjęcie, poproszę.
Tutaj czy tam?
No nie wiem, no tu tak mi się wydaje, że spoko to światło jest.
Dobrze.
Voilà. Montre-lui. Mets la main à plat comme je t'ai montré. Voilà. Voilà une mouche. Constant, couche-toi. Constant. Constant. Là, marin.
Wy macie w Stambule koty, my mamy wiewiórki.
Il faut que tu viennes lui donner. Je te dis, tu, tu, tu le prends comme ça et tu viens lui donner comme ça.
Tam jest, tam jest.
Mm.
Ale widziałeś? Bo ona przyszła i powąchała mi, jakby zajrzała mi na...
No.
Widziałeś to?
No.
Ona wskoczyła mi na rękę, myślała, że mam orzeszki. Niestety, jesteśmy nieprzygotowani. Następnym razem trzeba przyjść z orzeszkami.
No. Of course.
No.
Trochę sobie, słuchajcie, pospacerowaliśmy, chyba prawie godzinkę, co?
No.
Tak jakoś wyszło. Było naprawdę bardzo przyjemnie, było też dużo ludzi, jak to w Łazienkach zawsze. Ale powiem wam, że pogoda jest naprawdę ekstra, bo jest ile? siedemnaście stopni. No więc słuchajcie, jak na końcówkę października to naprawdę ekstra. Eee, wracamy do domu, bo zdecydowałam, ponieważ jestem taka głodna. Mieliśmy tylko śniadanie, o której o jakiejś dziesiątej czy tam jedenastej, a jest już siedemnasta, więc ja mam prawo być głodna i nie jest to nic. Ej, to jest restauracja? Heritage?
Heritage?
No.
I think so.
O, bo gdzieś skojarzę tą nazwę. Wygooglam. Wygląda fajnie, co?
No.
Wybaczcie, jakaś nowa knajpeczka u nas na osiedlu. E, natomiast słuchajcie, chciałam wam powiedzieć, że tak, wracamy do domu. E, będziemy jeść i chciałam się wam pochwalić, bo wczoraj wreszcie udało nam się zrobić placki ziemniaczane z sosem kurkowym. No i powiedz sam, Józefek, jakie to...
Bardzo pyszne.
No.
Bardzo.
Naprawdę, słuchajcie, wyszły obłędne, po prostu... Oh. Więc jedziemy do domu, mam taką ochotę na te placki, zjemy sobie placuszki, zaczniemy się przygotować i jedziemy na imprezkę halloweenową. <laughs> Zobaczcie, oto one. Oczywiście musimy je jeszcze odgrzać. Wyglądają obłędnie. Mamy jeszcze troszeczkę sosu mm, kurkowo-śmietanowego. Musimy też to podgrzać. I jeszcze, słuchajcie, wczoraj zrobiłam zupę z dyni, także jeszcze będzie mamy zupkę do zjedzenia. Także zabieramy się za podgrzewanie w sumie, nie gotowanie nawet. Miam, miam, miam. Słuchajcie, i słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, ta sałatka z um, czerwonej kapusty, bo ostatnio wam rzeczywiście nie pokazałam, jak ona wyszła. Wtedy co prawda Józio pokroił tą kapustę na po prostu takie podłużne paski. Um, Teraz ją jakby zrobiliśmy na tarce, więc ma takie malutkie kawałki. E, tak, tak się prezentuje, także to będzie nasza surówka do placków. A teraz, Józefek, musisz wszystkim powiedzieć, jaki sos robisz do kapusty.
Um, tylko oliwa,
Oliwa?
um, trochę ocet jabłkowy, dużo cytryna i sól.
Mhm. Dużo cytryny, no. I sól, i już.
I mieszać.
I wymieszasz, no.
Bardzo, bardzo zdrowe.
Bardzo zdrowe, ale słuchajcie, to jest też naprawdę bardzo pyszne. I tak naprawdę nie potrzebujecie żadnych więcej składników. Ja wiem, że my w Polsce zazwyczaj robimy jeszcze to ze śmietaną, no ale to jest na pewno zdrowsza wersja. No i słuchajcie, genialna. No pyszna. Kapusta czerwona to jest to. Jeszcze nie zaczęliśmy jeść, ale on już wie i czeka. Tutaj się robi wszystko.
No Kicia wie, że to smaczne i pyszne, tak? Coś myślisz, będzie dla ciebie? Nie sądzę. Nie sądzę. No chyba, że chcesz kapustę, to kapustę ci mogę dać. No właśnie, też mi się tak wydaje. Jezus, czekałam na bardzo.
Happy?
Muszę sobie miejsce na suróweczkę zrobić. A pokaż jakie, bo ten sos jest, nie zostało go dużo niestety. Ale właśnie mamy sos kur-, kurkowy z pietruszką, z cebulką, z czosnkiem, ze śmietaną. I najlepsza część, słuchajcie, tego obiadu, czyli kapusta. Jezus, ale jestem szczęśliwa. Jestem w ogóle taka głodna. To po pierwsze. A po drugie jestem bardzo szczęśliwa, bo mąż zrobił pyszności. Też nie, no placki robiliśmy wczoraj razem.
No, you did it. I only chopped it.
No nie, no ty, ty tarłeś ziemniaki na tarce, więc zrobiłeś najgorszą robotę.
Mm.
Smacznego!
Smacznego. No
Pokażę Wam jeszcze szybko, co upolowałam w tym half price i w Rossmannie. E, więc tak, w ogóle to są moje podstawy, czyli rzeczy, które mam, więc tak, tutaj mam te takie, nie wiem jak to się nazywa, no wiecie, takie długie skarpety pod kozaki, więc e, to jest jedna rzecz. I mam też, słuchajcie, białą koszulę, ja już akurat w domu miałam. E, mierz-, myślę, że jak um, ta nie będzie dobra, no to jeszcze po prostu Józio ma mnóstwo białych koszul, więc coś sobie wykombinuję. I tak, brakowało mi szarego swetra, więc uwaga, kupiłam sobie, słuchajcie, za e, osiemdziesiąt złotych sweterek. Nawet powiem Wam, że jest dobrej jakości, bo jest z wiskozy, więc stwierdziłam, że w sumie nawet spoko, to jeszcze go użyję, a wiecie, no tak na raz to też trochę bez sensu kupować. Więc mamy po prostu szary sweterek. E, I do tego kupiłam, słuchajcie, taką właśnie czarną spódniczkę, której potrzebowałam. O, już Wam pokazuję. Ona jest na mnie zdecydowanie za duża, bo to jest L K, natomiast ym, po prostu mi tak wisi i stwierdziłam, że dobra, no po prostu jest wtedy dłuższa i trudno, wiecie, to nie chodzi o to, żeby... Ma być po prostu zabawnie, więc stwierdziłam, że to w ogóle to była jedyna taka rozkloszowana czarna spódnica. Przysiadłeś już ze mną? O. E, I słuchajcie, włosy, bo to też jest ważna część. Więc na górne kucyki sobie nało-, em, zwiążę tutaj. Później będzie warkocz i na koniec warkocza będą takie te z kokardkami. Jedna i druga. Nie, nie znalazłam dwóch takich samych kolorów, ale stwierdziłam, że jest już, już wszystko jedno, <laughs> naprawdę. E, więc tak się prezentuje mój strój. Zaraz będę go mierzyć. Znaczy w sumie jeszcze nie, jeszcze mamy chyba z um, półtorej godzinki do wyjścia. No, ale bardzo się cieszę, słuchajcie, bo mam wszystko. No, także e, kupiłam wszystko, czego potrzebowałam. Bardzo się z tego powodu cieszę, bo wiecie, najbardziej się martwiłam, że nic nie znajdę i będziemy musieli chodzić po tej galerii. A ile my byliśmy w tym w ogóle half price? Co jest? dwadzieścia minut? trzydzieści?
dwadzieścia maksimum.
<clears throat> No jakieś dwadzieścia, więc naprawdę bardzo szybko nam poszło, także mega się cieszę. Um, no, będę Britney dzisiaj.
Powiem wam, że tak się cieszę, bo wy, słuchajcie, może i nie wiecie, ale ja, um, ponieważ jestem z lat dziewięćdziesiątych, uwielbiam muzykę z lat dziewięćdziesiątych i Britney Spears to była moja, słuchajcie, idolka w dzieciństwie.
Britney.
E, więc jak tylko mam okazję na jakimś karaoke, czy w ogóle na takich, wiecie, imprezach, na których się śpiewa, no to moją taką piosenką, którą zawsze wybieram, jest właśnie Hit Me Baby One More Time. Śpiewaną przez Britney Spears, także ten strój nie jest, słuchajcie, przypadkowy. No dzisiaj nie zamierzam śpiewać, mam nadzieję. A jak śpiewam, Józefek? Ładnie śpiewam?
Nie.
<laughs> Jak możesz tak brzydko mówić?
You were just screaming.
Mm. Nie śpiewam ładnie?
At the beginning, yes, but when you get tipsy, then
Nie zdradzaj sekretów. Mąż mi powiedział, że nie śpiewam ładnie, no. No ale niestety nie będę się z nim kłócić, bo ma rację. No nie, mm, nie dał, nie, nie dostałam w, ta, w spadku genetycznym, nie dostałam, słuchajcie, muzycznego talentu niestety. E, no, także nie, tak jak mówiłam wam, nie zamierzam dzisiaj śpiewać, także może się uda bez śpiewów, natomiast strój już mam gotowy, skompletowany, bardzo się cieszę. Będziesz się śmiał ze mnie trochę dzisiaj?
tak, tylko teraz zmęczony jestem.
No, bo się najadłeś, tak? I masz zjazd teraz.
Mm.
Może go zrobię nam espresso, co? Chciałbyś?
Nie, nie, nie.
Nie chcesz kawki?
Dużo kawa, nie. Ja chcę taki like a nap for five ten minutes.
Święty spokój. A, spać idziesz? Drzemeczka.
Power nap.
Power nap. Dobrze, to dobranoc. Może idź do łóżka, nie chcesz?
Mm, nie.
<laughs> No to pa, pa! Moi drodzy, witam Was z łazienki. Słuchajcie, um, przebrałam się jakby w cokolwiek, bo um, gotowałam, robiłam takie przystawki, znaczy jeszcze ich nie skończyłam robić, ale zaraz zrobię. Natomiast przebrałam się, bo um, obierałam granat, a wiecie, jak jest granatem, w ogóle strzela ten sok, więc wolałam się zabezpieczyć. Słuchajcie, ważny moment, robię fryzurę. Jeszcze się nie zaczęłam malować, ale stwierdziłam, że zacznę od fryzury. Um, pokażę Wam, o co mi chodzi i co chcę zrobić, bo wydaje mi się, że wszystko kupiłam, co potrzebuję. Mm, powiedzmy. Pokazuję już Wam. Widzicie, ona ma takie... Jezus, nic nie widać. O, warkoczyki. E, więc muszę sobie zrobić dwa kucyki tutaj na górze. O nie, ona ma jeszcze grzywkę. Nie przemyślałam tego. O. Dobra, to jest dobre zdjęcie. Zobaczcie. Więc ona ma tutaj... Jezus, muszę tak dla inspiracji sobie chyba tu postawić. Ona ma co? Tak z tyłu.
Dwa kucyki i z tego warkocz. Dobra. Próbujemy, słuchajcie. Nie mam co prawda grzywki. Może coś tutaj sobie zostawię, chociaż wolałabym nie. Dobra, dzielimy włosy na pół. Otworzę sobie te moje różowe gumki. Nie było takich puchatych, jak ona ma, ale wiecie, naprawdę trudno. Najwyżej sobie mam jeszcze coś takiego. Takie bardzo świecące spinki, najwyżej się nimi będę asekurować. Trudno. Co jak się nie ma, co się lubi, słuchajcie, to się lubi, co się ma. Eee, także i tak myślę, że dość blisko trafiłam z tymi wszystkimi rzeczami. Eee, no, także powiem Wam, zabawa, ubaw popachy, nie będę ukrywać. Dobra, podzieliłam włosy na pół, wydaje mi się... Józefek! Włosy są równo na pół, z tyłu mam równo kreskę.
Moment.
Możesz wziąć grzebyczek. Możesz mi pomóc trochę. Popatrz, znalazłam zdjęcie, widzisz? Ona ma tak z tyłu te kucyki, no nie? Nie z przodu, tylko z tutaj. Mam rację?
Tak. Tak.
Okej. Okay. Fryzjera się czy, czuję. Jak byłam mała, to mi ojciec włosy obcinał i właśnie tak się czułam. Musiałam, siadałam na toalecie, naprawdę. On rozkładał ręcznik tylko wokół e, i ciął mi włosy. I właśnie tak się czułam. O. O. Przynajmniej od garnka mnie, mnie cięli, tyle dobrego. Chociaż może nie pamiętam. <laughs>
Jeszcze tutaj too much. No.
Tak? Dobra. To teraz będzie test, test, bo ona ma tak, patrz, nie widać uszy, no nie? But higher chyba.
Really?
No właśnie, może tu just... Powiedz mi, czy tu będzie ok? O tu? No nie, chyba, no nie wiem.
No tak, it's not that. She just left it like whatever it is, like, you know.
Okej. Or higher. O, this is dobre.
No, it's not higher.
Nie? Tak tutaj?
Mm-hmm.
Tak? And then I will do.
No.
Okay. I drugi. It's very ain't funny, co? <laughs> You can check uh, from uh, back it looks straight.
No to perfect.
Tak?
No.
Myślicie, że jest prosto?
No.
Boże, jak mi sterczą te włosy. Jej tak nie sterczą. No nic, dobra, to ja robię jeszcze warkocz i związuję na koniec tym. <laughs> Ale exciting, co?
Wszystko?
Tak, możesz iść, pa.
A.
Zmęczył się, słuchajcie, pomaganiem. No jak to prawdziwy chłopina. Powiem wam, że dzisiaj w ogóle oglądałam taką świetną rolkę chyba na Instagramie. Jest taki filmik, że wchodzi kobieta do domu z pudełkiem pizzy i jest podpis leniwa matka, a wchodzi do domu, do tego samego domu wchodzi ojciec z pudełkiem pizzy i jest podpis ee, zabawny tata, czy tam wiecie, rozrywkowy tata. I tak, słuchajcie, trochę jest, że tak się w społeczeństwie u nas utarło, że jak mama zamawia jedzenie dla dzieci, no to jest leniwa i w ogóle nie umie gotować, beznadziejna matka. Ale już jak facet przynosi, słuchajcie, gotowe, no to w ogóle super tata, jakim ekstra czas zajął, jaki pomyślał. No, przemyślcie to sobie, bo powiem wam, że mi to tak otworzyło oczy trochę, że rzeczywiście tak jest, że mamy te role utarte w społeczeństwie i to jest dla kobiet niestety bardzo krzywdzące. No dobra, mamy to. Słuchajcie, myślę, że lepiej nie będzie. Wiecie, z drugiej strony to nie jest jakaś, to jest, wiecie, prywatna impreza, no będą tam znajomi w naszym wieku, więc to nie jest raczej <laughs> tak, że e, jak będę miała kucyki trzy centymetry niżej niż um, Britney, to się coś stanie. Ciekawe mnie w ogóle, jakie będą przebrania, bo generalnie Halloween zazwyczaj, e, wiecie, ludzie się ubierają tak upiornie, natomiast tutaj nie było takiego, jakby takiej prośby. Mnie chodziło o to, żeby po prostu mieć przebranie i tyle. E, więc każdy się ubiera jak chce. My chyba rok temu byliśmy w ogóle u tych samych znajomych też na takiej imprezie halloweenowej i pamiętam, że kupiliśmy sobie takie maski. E, ja miałam maskę domu z papieru e, i po prostu miałam jakiś tam czerwony strój, a Józio był ubrany cały na czarno i miał tą maskę z filmu mister Robot, taką, no tych wiecie, hakerów. No nieważne, jak nie oglądaliście, to nie wiecie, nieważne. Generalnie mieliśmy maski i było śmiesznie, ale byli na przykład ludzie naprawdę śmiesznie poprzebierani. No i dobra, powiem wam, podoba mi się. Nigdy nie miałam dwóch kucyków, nie wiem, czy do szkoły w ogóle widziałam w dwóch kucykach. Chyba te spinki już mi nie są potrzebne. Tak sobie myślę, że może asekuracyjnie sobie wezmę, żeby, nie wiem, tutaj włosy zebrać w razie czego. Ale jakoś tak na przykład. Tak wiecie, dla... O, nie pokazałam wam. Tak dla zabawy po prostu. Nie, one... Bo one są takie błyszczące i śmieszne. Dobra, mamy to. Teraz ubieram się w mój strój i zaraz wam się pokażę.
Cześć, Britney.
Zaraz wam się zaprezentuję, ale y, mamy bardzo mało czasu. Muszę skończyć tą potrawę i musimy tak naprawdę wyjść. To jest mój strój.
Jestem przeszczęśliwa, naprawdę. Wszystko mam dopasowane. Spódniczka, sweterek nowy, koszula nie, stanik nawet mam pod kolor, słuchajcie, sportowy. No i włoski. Jeszcze tylko pomadka, pomadki brakuje, ale prawie wszystko mamy. I tutaj, słuchajcie, pokażę wam od razu, co zrobiliśmy. Takie, to są pieczone bataty, na wierzchu mamy fetę, granat i kolendrę. Także pyszka, pyszka. Musimy już jechać, Józefcio. Jest bardzo późno jesteśmy.
No dobrze. Ready jest.
Właśnie tam powinniśmy być, a mamy pół godziny drogi w ogóle do tego miejsca. Chociaż nie będę was oszukiwać, my zawsze się wszędzie spóźniamy. Ale to nie jest dobre, to nie jest dobre, nie róbcie tak. Dobra. O nie, mam granat na koszuli.
No, it's not visible.
No nie ma opcji, już się nie przebieram. Ale słuchajcie, ostatnie szlify i tak właśnie wyglądam. Tak się prezentuję. Także idziemy na imprezkę. Tak, idziemy już, a wam bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!